Ostatnio, czyli jakieś 7 godzin temu, pod jednym z moich filmów. Zrób poradnik, jak napisać program na podstawie cyklogramu, czyli diagramu. Więc wchodzimy w logo, odpalamy sobie jeden z projektów. Ja odpalam sobie w języku lat, czyli w drabince. No i mam taki... Sekundę. Muszę sobie poprzerzucać. Już wracamy. No i mamy taki programik, taki diagramik jak na rysunku powyżej. Dość prosty, myślę, na początek, jeżeli chodzi o samą genezę odczytywania takiego diagramu. Do tego celu przejdę sobie, w tym celu przejdę sobie do Fluid Sim. Bardzo często po lewej stronie takich diagramów, bardzo często występujących w szkole albo na różnych zajęciach, pojawiają się opisy, do czego służy sygnał w danej linii. Tu mamy na przykład start 1A1, H1, czyli często nazwy, po których możemy się zorientować, o który element bądź sygnał chodzi. Start, no to wiadomo, prawdopodobnie jakiś sygnał startu, coś, co będzie powodować rozpoczęcie jakiegoś cyklu, może no, może tam czegoś. 1A1, czyli pierwszy nasz siłownik, najczęściej umiejscawiany na schematach po lewej stronie, jeżeli chodzi o szkołę. No i H1, czyli jakieś oznaczenie jakiejś lampki albo jakiegoś sygnalizatora świetlnego. <clears throat> Więc jak analizujemy? Więc diagram bardzo często przedstawia stan danego elementu, danego sygnału. Najniższa linia, tutaj moglibyśmy to sobie oddzielić, najniższa linia przedstawia 0, czyli sygnał 0, czyli moment, w którym tego sygnału tak naprawdę nie mamy podanego, i sygnał 1, który oznacza, że sygnał się pojawił, czyli występuje. Taki binarny system, albo jest 0, albo 1, czyli albo sygnału nie ma, albo sygnał jest.
Tu mamy przedstawiony start, czyli nie ma sygnału i po wciśnięciu przycisku jakiegoś monostabilnego ten sygnał pojawia się na czas wciśnięcia tego przycisku i później znika, kiedy przycisk się cofa. Jeżeli chodzi o siłowniki albo jak widzimy lampki sygnalizacyjne, to będzie tak samo, tylko tak o, kurczę, dobra, niech tak zostanie. Czyli też mamy sygnał 1 u góry, na dole sygnał 0. Więc widzimy, że kiedy wciśniemy przycisk start monostabilny, to po wciśnięciu tego przycisku rozpoczyna się sekwencja siłownika 1A1, który zaczyna się wysuwać do pozycji naszej skrajnie wysuniętej. Zostaje w tej pozycji na czas, załóżmy, tych 3 sekund. Tutaj moglibyśmy to sobie odczytać, albo mogę równie dobrze napisać. Oj. T równe 3 sekundy. Wyłączę ramkę. T równe 3 sekundy. I teraz wszystko jest wiadome. I po 3 sekundach cofa się. I jeżeli chodzi o lampkę sygnalizacyjną, to widzimy, że lampka zaczyna się świecić dopiero wtedy, kiedy siłownik wysunie się do skrajnej pozycji wysuniętej i przebywa w niej przez 3 sekundy, to w tym samym czasie świeci nam się lampka, a po rozpoczęciu cofania i po rozpoczęciu wysuwania ta lampka nam się nie świeci. Czyli jest to dość prosty układ, ale myślę, że jeżeli chodzi o rozpoznanie całej sytuacji i przedstawienie tego w jakiś sposób sensowny, jest to najlepsza opcja. Więc może teraz przejdziemy do pisania programu na podstawie diagramu tego tutaj. Nasz diagram przedstawia sekwencję siłownika jednostronnego działania. Takie założenie sobie możemy dać, że ten siłownik jednostronnego działania jest i przycisk monostabilny. Ja proponuję sobie to opisać, zrobić to profesjonalnie. I1 jako sygnał S1 start, załóżmy. Bardzo często jest to w taki sposób właśnie robione. Mamy siłownik 1A1, czyli będziemy potrzebować czujników albo kontaktronów, czyli czujników magnetycznych, albo krańcówek.
Czyli wykrywanie pozycji cofniętej i wysuniętej, czyli na przykład, nie wiem, B1 jako czujnik magnetyczny, pozycja cofnięta 1A1 oraz B2 pozycja wysunięta 1A1. I więcej sygnałów, jak widzę, nie potrzebujemy, jako że jest to siłownik jednostronnego działania ze sprężyną powrotną, bardzo często występujący siłownik, to będziemy wykorzystywać tylko jedną cewkę elektrozaworu Y1, czyli wysuwanie siłownika, czyli wysuwanie po prostu. Załączenie cewki równa się wysuwanie. No i potrzebujemy jeszcze naszej lampki H1 sygnalizacyjnej, czas wysuniętego siłownika. Może ja to jeszcze przedstawię dla osób, które trochę nie rozumieją, o czym mówię. We FluidSimie, jak wygląda nasz układ wykonawczy pneumatyczny. Tak w skrócie, nie będę się jakoś rozwodził bardzo. To jest nasz zespół przygotowania. Tu mamy nasz siłownik jednostronnego działania. On ma pozycję cofniętą 0, 0, 0, przepraszam, 0 i pozycję wysuniętą chyba 50, tak, 50, 0, 0. No i wtedy pojawia się, jeżeli czujnik magnetyczny, to ta skala nasza z tymi pojawi nam się nad siłownikiem, a jak byłby to krańcówki, to będą tak ustawione. Więc ja to tu wracam. Jak mamy taki siłownik, to bardzo często w szkole lub na jakichś zajęciach występuje do tego taki siłownik, taki zawór, czyli trójdrogowy, dwupołożeniowy z cewką, elektrocewką Y1, przepraszam, Y1. Tu musimy zrobić odprowadzenie powietrza na trójce. No i tu mamy połączenie układu i po podaniu tego sygnału zaczynam się wysuwać. Tak wygląda układ wykonawczy. Wracamy do programu. Więc jeżeli już wiemy, o co chodzi, to jeszcze raz pokażę. Mamy start, pozycja cofnięta, pozycja wysunięta, wysuwanie i lampka sygnalizacyjna H1 LED. Na przykład. Więc nasz diagram przedstawia sytuację, w której po naciśnięciu przycisku monostabilnego, bo jest to taki impuls. Tam strasznie szeroka była ta skala i dlatego ten sygnał jest taki szeroki. Nie za bardzo wiedziałem, jak to zmniejszyć szerokość tego sygnału, więc od razu mówię, że jest to po prostu impuls, czyli wciśnięcie i ten przycisk wraca. Tylko przyciskam i puszczam. Więc musimy sobie ustawić, że nasze 1 będzie zawsze przyciskiem monostabilnym, czyli chwilowym otwartym make. Chwilowym otwartym make, czyli teraz tak. Po wciśnięciu tego przycisku ma się nam zacząć wysuwać siłownik jednostronnego działania, jako że wykorzystujemy do niego zawór ze sprężyną powrotną, to sygnał musimy podawać ciągle na cewkę podczas wysuwania, podczas wysunięcia, kiedy jest wysunięty siłownik, a jeżeli chcemy cofnąć siłownik, to po prostu musimy zlikwidować sygnały trzymające się na cewce Y1. Nie podajemy żadnego sygnału na Y2, ponieważ go nie mamy cewki na powrót. Jedyny problem to właśnie zapamiętanie sygnału. Ja bardzo lubię korzystać z RS-ów w logo, rozwiązują wiele problemów. Wstawiam RS-a, którego również można tutaj nazywać. Można go nazwać sobie na przykład, że realizuje funkcję startu, a nie trzeba, ale tak łatwiej się później zorientować, co jest od czego przy większych programach. Przekazujemy sygnał nasz SF niżej i tak, po wciśnięciu przycisku, przepraszam, zawsze możemy sobie wstawić do pierwszej linii warunkowej, że na początku siłownik musi być cofnięty. Czyli jeżeli jest cofnięty, wykrywanie pozycji cofniętej. To się już chyba pojawiało na tym kanale, było tłumaczone, więc w razie czego proszę sprawdzić sobie poprzednie odcinki, filmy. Siłownik cofnięty, wtedy możemy go wysunąć, wysuwa się do pozycji Czyli tak o. Możemy sobie to od razu zasymulować. Po wciśnięciu przycisku, kiedy siłownik jest cofnięty, dlatego to przesterowujemy, wciskamy i wysuwa się. Do kiedy ma się wysunąć? Do wtedy, kiedy wykryje go czujnik magnetyczny wykrywający położenie tłoka wysunięte, czyli po otrzymaniu sygnału wysuniętego z B2. I B2, proszę Państwa, będzie powodować odliczanie timera przez 3 sekundy według schematu, który jest na diagramie. Tak jak mówiliśmy, wciskany jest przycisk, zaczyna się wysuwać siłownik, dochodzi do pozycji wysuniętej, przez 3 sekundy znajduje się w tej pozycji wysuniętej oraz po 3 sekundach cofa się do pozycji cofniętej, co powoduje tutaj zgaszenie lampki. No, więc tak, jest wysunięty, więc zaczyna odliczać. On delay możemy podłączyć bezpośrednio, ponieważ to musi być realizowane według schematu, że jest wysunięty, więc ten sygnał ciągle tutaj będzie. Przez 3 sekundy, tu sekundy, tu 3, tu są sekundy, tu są setne sekund. <clears throat> W razie potrzeby. Więc tak, mamy to, mamy to i po tych 3 sekundach, jeżeli sobie sprawdzimy, siłownik cofnięty, pyk, wysuwa się, wychodzi z pozycji cofniętej, wchodzi w pozycję wysuniętą, jest w niej przez 3 sekundy i po 3 sekundach, jak widzimy, tu na razie się wszystko zatrzymało, ale po 3 sekundach teraz musimy podać sygnał z tego T02 do resetu start. I wtedy stracimy sygnał na Q1 i siłownik nam się cofnie. I tu będziemy musieli pozmieniać. Czyli bierzemy sobie styk T02, T02. Proszę bardzo. Symulujemy, pozycja cofnięta. Wychodzę. O, przepraszam. Wchodzę. Jestem przez 3 sekundy. Cofam się i wracam do pozycji cofniętej. I jeszcze raz mogę dla sprawdzenia, 3 razy polecam, 3 razy sobie sprawdzić, czy na pewno działa za każdym razem. Wychodzę, wchodzę, czekam.
I wracam do pozycji cofniętej. Teraz przydałoby się nam jak najbardziej dodać lampkę sygnalizacyjną. I ona jest uzależniona w pewien sposób, bo tylko wtedy jest, kiedy siłownik jest w pozycji wysuniętej przez 3 sekundy, nie kiedy się wysuwa, czyli nie możemy pociągnąć tego z F01, SF01. Musimy sobie stworzyć osobny warunek, czyli kiedy wysuwa się przez 3 sekundy. Czyli tak naprawdę możemy sobie wstawić to i3, dołożyć tutaj lampkę jako LED, H1 LED i prawdopodobnie już mamy to zrealizowane. Wciskamy, wychodzę, wchodzę, świeci się przez 3 sekundy, po 3 sekundach cofa. I jeszcze raz wychodzę, wchodzę, cofam się i to tyle.